Dzień dobry, jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Koroną Łaszczów a Omegą Stary Zamość. Wynik 2-1 dla drużyny ze Starego Zamościa. Rozmawiamy z trenerem gości Przemysławem Tchórzem. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, jak z perspektywy pana, z perspektywy boiska wyglądało to dzisiaj spotkanie?
No, na początku chciałbym powiedzieć, że zastępuję dzisiaj naszego pierwszego trenera Pawła Lewandowskiego, który jest na zwolnieniu i nie mógł dzisiaj pełnić obowiązków trenera. Co do spotkania, można powiedzieć, że najważniejsze są 3 punkty wywalczone, które były nam bardzo potrzebne, żeby troszeczkę podnieść nasze morale w zespole. Więc założenie było zdobyć 3 punkty, wygrać. Styl nie był ważny, ale liczyły się te 3 punkty. Co do meczu, pierwsza połowa, mieliśmy bardzo dużo sytuacji, których nie wykorzystaliśmy, ale nawet była sytuacja, że po rzucie rożnym okazało się, że może być spalony. Sędziowie taką podjęli decyzję, będziemy to analizować na nagraniu, jeżeli będzie dostępne. I dalszy przebieg pierwszej połowy mieliśmy praktycznie pod kontrolą. Przeważaliśmy, kontrolowaliśmy tą grę w sposób trochę chaotyczny, lecz stwarzaliśmy sobie sytuację. Strzeliliśmy bramkę w 40 chyba minucie, nie dobrze pamiętam, i wydawało się, że wszystko będzie pod kontrolą. No, wydarzył się błąd, który kosztował nas bramkę do szatni, lecz zespół pokazał w drugiej połowie, że można wywalczyć te 3 punkty. Udało nam się strzelić drugą bramkę. Do końca trochę było nerwowo, bo dysponujemy taką kadrą coraz węższą. Jeszcze dzisiaj damy pauzowo za kartki Damian Otręba. Jednakże udało się dowieść te 2-1 do końca. Trochę nerwów, ale i trochę emocji, więc brawa dla całego zespołu za to spotkanie i za te 3 punkty.
Tak jak pan powiedział, przystępowaliście troszeczkę w osłabionym składzie do dzisiejszego spotkania. Jakie były założenia w takim razie? Jaki był plan na to dzisiejsze spotkanie? Korona, podobnie jak wy, jesteście w dolnej części tabeli. Jakie były założenia na to spotkanie?
Wiedzieliśmy również, że Korona ma swoje problemy. Przed meczem okazało się, że jeszcze nie mają bramkarza, lecz to dopiero się okazało na boisku, zawodnikom zostało przekazane, żeby trochę nie zachwiało ich czujności. Wyszliśmy z założeniem, żeby troszeczkę zespół zaatakować, bo wiedzieliśmy, że mają problemy w obronie zespół z Korony. Wykorzystaliśmy to, bo bardzo dużo piłek przechwyciliśmy po ich niedokładnych wyprowadzeniach, szczególnie w pierwszej połowie, w drugiej połowie nie udało nam się. Mieliśmy zabezpieczyć z tyłu, żeby nie stracić bramki. No, straciliśmy w dosyć kuriozalny sposób, ale to, co założenia były w pierwszej połowie zrealizowane, w drugiej połowie również realizowaliśmy, żeby nie stracić już bramki, a strzelić. Udało się i z tego się bardzo cieszymy.
Dzisiejsze spotkanie było dosyć ostre, bardzo, bardzo nerwowo reagowali zawodnicy zarówno jednej, jak i drugiej strony. Tomek Goździuk zszedł z kontuzją, czy to jest coś poważnego?
Nie wiemy, na razie nasz maser Harry będzie go tam, będzie z nim się zajmował. No, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku i następny mecz będzie już do gry, do dyspozycji. Jest to nasza ostoja w defensywie, najstarszy zawodnik doświadczeniem, więc możemy na nim polegać. Nawet jeżeli miałby z kontuzją, to i tak jestem pewny, że chciałby grać i wystąpić, bo jest zespołem zżytym i nie odpuści. Jest taki charakter, więc damy radę.
Przed Wami kolejne spotkanie z Włókniarzem Frampol, kolejny ciężki przeciwnik z dolnych rejonów tabeli. Jakie nastawienie przed tym spotkaniem?
A będziemy o tym zastanawiać się dopiero w poniedziałek, analizować zespół z Frampola. Na pewno 3 punkty gramy u siebie, trzeba zdobyć, żeby jak najwyżej wskoczyć do tej środkowej tabeli, żeby odbić się z tych dolnych rejonów. No, do końca sezonu zostało niewiele meczów, więc trzeba łapać te punkty, żeby spokojnie tą zimę sobie przepracować i wyjść z jak najlepszej pozycji na rundę wiosenną.
Gratulujemy zwycięstwa, dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.